Cześć kochani, my jesteśmy właśnie na farmie. Zaczynam tego vloga. Jest przepiękna pogoda i przyjechaliśmy na farmę, gdzie mój syn był już tutaj na wycieczce ze szkołą. Idziemy nakarmić zwierzaki.
Now look, wow.
Hello. Mamy różne jedzenie dla różnych zwierzaków. Kaczuszki nie są zainteresowane, chyba już tutaj były. O nie, jedzą, dobra.
That's it. Oh, well done.
Proszę, trochę plac zabaw.
Liam,
Tu inne kaczuszki.
you want to play?
On już wszystko pamięta, gdzie był, które zwierzaczki były gdzie.
Or do you want to feed the animals and come back? Goats? The goats are the other side, aren't they?
Hello!
Yes, great job. And now back to this one, because the others are not coming, are they?
Ojeju. Oh, it's just like Ziggy. <laughs> He's so cute.
Oh, yeah, good dog. Peace. Any sheep? Any sheep?
Nie wiem, kto ma większą frajdę, Liam czy Adam.
Want some more?
<laughs>
The sheep go marching two by two, hurrah!
Tak jak mówiłam, nie wiem, kto ma większą frajdę, ale Boże, jaka jest pogoda w ogóle piękna. Jaka mała guska. A tam proszę, jaka łania leży.
Come on then, this way.
<laughs> Ma na imię Truffle.
Let's go look at the sheep. Oh, the goats are getting in the pigs.
Się o. Hello!
What are you doing in the pig hut?
Brat, I know! I know.
It looks like me when I'm not at work.
Ale to jest superowe. O, a to jest mój mąż, tak. Nie wiem, czy powinnam się przyznawać. Hello! Ciku, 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 give. O Jezu, Jezu. Dobra, tu w oborze jest jeszcze taki play area. Dziwne, że jest mało ludzi, jak jest ciepło, jest ciepło i traktor. I jest niedziela, także wydawałoby się jakiś koleś na traktorze.
Honey!
Hello, honey. Do you have some honey, honey?
No,
Hello.
Straw.
Say hello, honey.
Hello, honey. You want to keep feeding some straw? Yes!
Oh my god, I want one. Kawusia, bo jest ciepło, chociaż mój mąż pije cappuccino. Moja torba już w użyciu, bo oczywiście coś dla Liama tam trzeba było spakować i wiecie, niezbędnik mamy. I kawusia z mlekiem migdałowym, a właśnie, bo testuję teraz, czy mam jakąś alergię na nabiał, bo no ogólnie dalej mam jakieś tam problemy i z schudnięciem i ze wszystkim i pomyślałam, że nigdy sobie nie testowałam, czy byłaby jakaś różnica, jakbym nie jadła nabiału.
Także od kilku dni nie jem nabiału i piję właśnie, znaczy u mnie to nie jest problem, bo ja i tak kupuję takie mleka często, ale też często piję normalne. I fajnie, że wszędzie tak naprawdę można dostać kawę z innym mlekiem, także wzięłam sobie z migdałowym. W ogóle to jest dużo już zrobiłam dzisiaj, bo byłam o 8 rano na badaniu krwi, bo jak będę teraz w Polsce, to będę jechać do endokrynolog, także robię badania krwi. Nagrałam filmik Mierzymy, który już widzieliście. A teraz idziemy z tym panem na spacerek. A teraz na spacerku i możecie zobaczyć w świetle dziennym, jak wygląda ten krem BB z Bell. I w ogóle planujemy, jak wrócimy z Polski, gdzie pojedziemy. A tam są takie fajne, taką rolkę właśnie, takie fajne miejsca w Anglii. I chcemy tam jechać, 3,5 godziny jazdy w jedną stronę, ale na pewno będzie warto. Także idziemy na spacerek. I'm coming! Wait! Wszyscy musimy iść razem. Wrócimy, będziemy robić jakieś jedzonko. Kupiliśmy fajne mięsko też. Wszyscy czekają na mamę. Ale jest fajnie. Zaszło słonko. Jest tak przyjemnie, ale wciąż mega, mega ciepło. I w ogóle kupiłam sobie coś takiego słodkiego, niezdrowego w tym sklepie, ale taki jako malutki dodatek do naleśników będzie super, to wam też pokażę, jak wrócimy. To jest Ziguś, nasz mały lisek. Coraz więcej osób rozpoznaje go i pytają od razu, czy to Shiba. Idziemy sobie. Excuse me, is that a fox?
Yes. I caught him this morning.
<laughs> A w ogóle te sandałki, one są z H&M-u. To obdarły mnie za pierwszym razem okropnie, a teraz są mega, mega wygodne.
Camouflage!
Wróciliśmy i wiecie co, tyle osób robi grilla dzisiaj, że nam się też tak chciało. Ja tam wjechałam do sklepu kupić jakąś kiełbasę. Kupiliśmy w tym sklepie, bo oprócz tej farmy tam był właśnie farm shop. Kupiliśmy mięso mielone, także będą burgery, ale jeszcze jakaś kiełbasa by się przydała. Co innego było w planie do robienia, ale o, wszystko przez sąsiadów wszystkich, bo tak pachniało grillem. Także kupiliśmy właśnie mięso. W ogóle byliśmy wczoraj w takim farm shop, takim innym, do którego zawsze jeździmy. Jakieś tam kupiliśmy warzywka, wtedy owoce. A tutaj kupiliśmy to mięso. Adam sobie kupił w ogóle jakiś cider.
Wiśniowy. Nie moja, wiecie, nie dla mnie, ale lubimy czasami właśnie w takich sklepach próbować takie inne rzeczy. Kupiliśmy też tam sok taki świeżo wyciskany dla Liama i wiecie co, kupiłam coś właśnie takiego, no bardzo niezdrowego, bo tu wiecie, pierwszy skład to jest wiadomo cukier, ale wyglądał tak apetycznie i jako taki mały dodatek, odrobinę na przykład na proteinowe naleśniki, na lody, tutaj jest napisane, że może być na lody, naleśniki, gofry. Tak to wygląda i to jest Toffee Apple Curd. Nigdy tego nie próbowałam wcześniej, także tak odrobinkę, wiecie, taki słodki dodatek. Może być pyszne. Mamy właśnie dużo takich jakichś dżemów, marmolad i tak dalej. A chciałabym pokazać tę posypkę na awokado. Jak zaczęłam w ogóle, za pierwszy raz próbowałam awokado, znaczy tost awokado i jajkiem, to właśnie na amerykańskim YouTubie dziewczyny zawsze posypują taką posypką do tostów czy do czegoś. Nigdy nic takiego nie widziałam. Widziałam tutaj tylko same takie chili flakes można kupić, ale dla mnie to jest po prostu za ostre. Same chili ja nie lubię, wiecie, bardzo pikantnego. I ostatnio jak byłam w Tesco, pojawiła się nowa seria przypraw i jest awokado topping. Idealne do awokado. I w składzie jest black sesame seeds, tomato, sea salt flakes, black jakiś tellicherry pepper, chili i pink peppercorns. Chili jest, ale na przedostatnim miejscu jest go niedużo, ale po prostu to jest tak pyszne, właśnie ten czarny sezam, ta sól, właśnie takie płatki tej soli. Będę mogła wam pokazać, tak to wygląda. To jest takie pyszne, po prostu game changer do tostów z awokado. Było jeszcze przyprawa do jajek, do kurczaka. I jeszcze jedno, ale zapomniałam jakie. Ale jakie to jest dobre! Normalnie chyba kosztuje 4 funty i teraz akurat było na promocji, zapłaciłam 2,50. Ale to jest teraz, to zawsze teraz będzie w mojej kuchni. To jest po prostu rewelacja, uwielbiam. Po prostu dzisiaj miałam na śniadanie tosta z awokado i po prostu posypałam tym i to było boskie. Wtedy nie daję w ogóle nawet soli do awokado, jak zgniatam je z cytryną, bo wystarczająco są właśnie takie płatki tej soli. Rewelacja, po prostu rewelacja, jeżeli lubicie i jesteście z Anglii, bo nie wiem, czy to jest dostępne w Polsce, gdzie to jest robione. O, przez Heinz z Niemiec. Także może u was też jest dostępne, ale jestem zachwycona, jestem zachwycona! Wiecie, jak bardzo kocham tosty z awokado.
Czekam właśnie na grilla, bo już się robi.
They
I przed chwilą była u mnie Sylwia, kupowała mi coś w Polsce, muszę sobie to odebrać i przyniosła nam wielki kawałek tortu.
will be 100%
I pokazałabym Wam, ale już go dawno nie ma, bo bili się, który pierwszy zje. Także udało mi się kawałeczek spróbować, był przepyszny i to jest ta Sylwia, która zawsze robi Liamowi torty na urodziny i czasami Adamowi, jak robię torta.
with flying.
Także są obłędne. Także przed grillem jeszcze mieliśmy deser, <laughs> ale był pyszny.
Let's go on a trip ride.
Ja myślę czasami, że Ziggy naprawdę myśli, że jest człowiekiem. Chciałam się z Wami pożegnać i jeszcze jeden kubeczek kawy dzisiaj wskoczy, bo mam straszną ochotę dzisiaj, nie wiem dlaczego. W sumie wypiłam tylko rano jedną ciepłą i potem tą mrożoną, także mało w sumie wypiłam. Także następna. I chciałam pokazać mój nowy kubeczek, który jest przepiękny, po prostu tak mi się spodobał i trochę do niego tak podchodziłam kilka razy, czy potrzebuję kolejny kubek i stwierdziłam, że tak, potrzebuję. <laughs> I to jest kubek w ogóle z Tesco. Jest przepiękny i duży. <laughs> I wiecie co, jak byłam w ogóle w Polsce, to planowałam kupić kubek ze Starbucksa. Ten, wiecie, z miastami. Dużo dziewczyn nie zbiera z wyjazdów. No my chwilowo nie jeździmy. Jestem przekonana, że będziemy jeździć w różne piękne miejsca. Tak sobie myślałam, że chociaż mogłam mieć z Krakowa teraz. Ja kubkoholiczka. I byłyśmy z siostrą w Starbucksie i ten kubek jest dla mnie po prostu brzydki. <laughs> Jakoś, nie wiem, nie przemawia do mnie jednak. Nie do końca właśnie mi się, jak dziewczyny pokazują, nie do końca mi się podoba. Ja myślałam, że może z Krakowa będzie jakiś taki, jak zobaczę go, że mi się spodoba i będę go chciała mieć. Do tego był środek brązowy, taki bardzo ciemny brązowy. I po prostu mi się nie podoba ten kubek. Także nie wyobrażam sobie jednak wydać 80 zł na kubek, który mi się po prostu nie podoba. Więc nie zacznę jednak kolekcji kubków ze Starbucksa. Jedyny chyba jaki chciałabym mieć, to widziałam, chyba z Japonii on jest różowy w środku. Różowy. I różowe kwiaty wiśni, on jest po prostu piękny. A ta reszta to jednak, no kurde, no nie, jednak nie mój styl. Także będę musiała jakieś inne pamiątki przywozić. Ale właśnie ostatnio sobie zakupiłam nowy kubeczek i to jest oczywiście mój teraz ulubiony, bo nowy jest zawsze ten ulubiony. I tak w ogóle bardzo się cieszę, była fajna niedziela dzisiaj, bardzo dużo, dużo spędziliśmy czasu na zewnątrz. I tak jak mówiłam, planujemy gdzieś pojechać, bo wiecie co, ja zawsze mamy założenie, żeby jechać do 3 nowych miast w Anglii co roku, gdzieś się przejechać, coś zobaczyć.
I w tym roku nie byliśmy jeszcze nigdzie. Chyba przez to, że planowaliśmy tą Polskę i ja miałam ten ekstra wyjazd do Polski i będzie jeszcze jeden ekstra wyjazd na urodziny siostry, też przylatuję na taki dłuższy weekend pod koniec roku i jakoś tak ciągle coś było, albo ja wchodziłam w weekend, albo była brzydka pogoda, albo Adam gdzieś chodził i jakoś nie było takiej wycieczki, wiecie, poza miasto, tylko tutaj gdzieś tutaj byliśmy w jakichś, wiecie, takich miejscach. Także mamy już jedno miejsce upatrzone i na pewno jak wrócimy, to sobie zaplanujemy, bo to strasznie długa droga. Także trzeba to przemyśleć. Nie chciałabym zostawać na noc, bo no jest ciężko z Liamem, do tego jeszcze z Ziggy, więc po prostu wjedziemy sobie wcześniej, żeby być tam wcześniej, pochodzić trochę i wrócić. I no i tak. Także dajcie znać, gdzie jedziecie na wakacje albo gdzie już byliście, bo możliwe, że już byliście, bo jest połowa lipca. Aż mi się chce wierzyć, że już połowa lipca, bo przez tą pogodę tak nie do końca czuję te wakacje, a tu już jest, wiecie, no, taka pogoda. Zastanawiam się, czy w ogóle będziemy basen rozkładać w tym roku. Wierzę, że jeszcze przyjdziecie, bo chociaż ja <laughs> dzisiaj badam, powiedział, że to ma być najzimniejsze lato, ale dopiero co słyszałam, że to ma być najgorętsze, ale to w sumie słyszymy co roku. Także mam nadzieję, że przyjdą troszkę upalnych dni, tak żeby sobie rozłożyć basen na chwilę. Ale jakby było tak ciepło jak dzisiaj, to dla mnie idealnie. Nie za gorąco, nie za zimno, na sukienkę, wiecie, jeszcze jak zajdzie słoneczko i taki wietrzyk powiewa, to jest po prostu idealnie. Także dajcie koniecznie znać, jakie są wasze plany wakacyjne. I mam nadzieję, że spędziliście miło z nami dzień i do zobaczenia w kolejnym filmiku. I już niedługo na pewno pojawi się dużo więcej vlogów z Polski, bo już niedługo tam będziemy, także na pewno będziemy kręcić vlogi i pewnie ich wpadnie kilka, ponieważ będziemy całe dwa tygodnie, chyba całe 2 tygodnie będziemy. Także pozdrawiam, kochani, was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!